Hejka, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam tak przedstawić, pokazać Wam, jak mierzyć dobrze spoiny pachwinowe. Dzisiaj będziemy się zajmować pachwinowymi spoinami i jakie, jakie najlepiej sobie spoinomierz kupić. Mam tutaj dwa rodzaje. Dwa, o, zaraz Wam pokażę. Dwa rodzaje spoinomierzy. Ja za niewielkie pieniądze je kupiłem, ale sprawdzają się bardzo dobrze. Myślę, że chyba każdy początkujący spawacz ma jakiś spoinomierz. Mam taki. To jest chyba jeden z najlepszych spoinomierzy, jakie, jakie można używać do właśnie mm, najprostszych, najprostszych takich spoinomierzy, żeby dokładnie zmierzyć wartość A spoiny. Jeżeli, jeżeli ktoś po prostu nie chce sobie, nie chce sobie no, zaprzątać kieszeni tym, to można sobie takie blaszki kupić. To też niewiele kosztuje na, na, na AliExpress, czy nawet na naszym Allegro. Bardzo, fa bardzo fajna opcja. Widzicie, tu macie po kolei wszystkie różne wartości, jaka, jaka spoina, tak na przykład o, przykładacie sobie, zaraz Wam pokażę, jak to się przykłada, ale jeszcze, jeszcze są inne. Tak, akurat takie badziewie, badziewie kupiłem. Niewiele waży, można to schować do kieszeni, przypiąć sobie do, do kluczyków. Są jeszcze takie pojedyncze, ale tutaj mamy, na tych mamy dużo więcej, e, dużo więcej wartości. E, można tutaj na nich mierzyć chyba od czwórki, e, zaraz Wam powiem. Tak, od czwóreczki, tutaj macie, o, nie wiem, czy widać, o, oj, nie będzie chyba widać tutaj. O, słabo widać, bo to ten rozdzielczość, ale widzicie, czwóreczka to od drugą stronę jest, nie? No, ale to jest od czwóreczki do chyba osiemnastki. Eee, tak, no do osiemnastki, słuchajcie, do osiemnastki można mierzyć, też nie zobaczycie. A zobaczycie, widać bardzo dobrze, wyraźnie, osiemnaście. Do osiemnastki można, można zmierzyć e, spoinę. E, więc myślę, że to dla początkujących spawaczy w zupełności wystarcza. Rzadko, rzadko na początku ktoś Wam da spawać A dwadzieścia pięć czy nawet więcej. Takie rzeczy to już później na grubszych robotach. Ten drugi, ten drugi, on tutaj ma do dwudziestu. Do dwudziestki można tutaj zmierzyć, tak? Fajnie, to jest z, z nierdzewki. I zaraz Wam, zaraz Wam zademonstruję, jak tym fajnie się mierzy. Jeszcze zanim, zanim to Wam pokażę, chciałem taki rysuneczek zrobiłem, żebyście na, na, bardzo dobrze wiedzieli, bo początkujący spawacze nie wiedzą o tym, że są dwa, jakby to powiedzieć, dwie metody mierzenia, mierzenia spawów, albo w A, albo w Z. W Z się u nas bardzo rzadko używa, ale Stany Zjednoczone czy Anglia właśnie mierzą w Z. To jest, kiedyś Wam pokażę, zrobię filmik na temat, jak to się mierzy, wartość, jak, jak to się oblicza. Na dzień dzisiejszy to jest tylko, tylko pokazanie, jak się mierzy wartość A, jeżeli, jeżeli e, Jeżeli będziecie oczywiście w przyszłości chcieli wiedzieć, jak się mierzy zeta, to trzeba sobie zakupić inny, inny spoinomierz. To są specjalne spoinomierze. Znaczy może nie takie specjalne, ale po prostu na innej zasadzie działają. Tutaj Wam pokażę, słuchajcie, jak ktoś już jest bardzo dobry z matematyki, to sam to wyliczy. No ten taki trochę koślawy ten, ten rysunek, ale słuchajcie, to jest takie A, no tak, <laughs> trochę by nie wyszło, ale małe A, co nie? A, czyli to jest ta wartość tutaj odtąd dotąd. A Z, widzicie, to jest długość i tak samo wysokość. Nie, nie narysowałem, ale, ale mierząc stąd i dotąd powinno być to samo. Tak jak wiecie, spoiny pachwinowe powinny być symetryczne, czyli ta sama, ta sama y, długość, jak i wysokość. Tak jak piękny y, trójkąt, jak to równoboczny, tak? Chyba, chyba dobrze powiedziałem. Dawno już matematyki nie używałem, więc nie pamiętam trochę geometrii, nazw tych, ale wiecie, o co chodzi. Symetrycznie po prostu musi być jeden bok do drugiego bardzo, bardzo równy. Jak ktoś, jak ktoś jeszcze ma pojęcie, jak to się wyliczało, więc albo sobie po prostu znaleźć w internecie na pole trójkąta i sobie wyliczycie. A jak nie, to są też gotowe tabelki, żeby zeta. Powiem Wam szczerze taką historię, jeszcze zanim pokażę wszystko. Jak byłem w Anglii, koledzy po prostu nie wiedzieli, niektórzy, że w Anglii się mierzy inaczej niż u nas w Polsce i że wszystkie właśnie, wszystkie wymiary są podawane w zecie. I pamiętam, jak dziś kolega mm, zrobił na, na żeberku, oj, jakiej to grubości te żeberko było, chyba dziesiątka albo ósemka żeberko, zrobił, e, robił spoinę ósemkę czy, czy dziewiątkę, bo tam była napisana właśnie dziewiątka. E, I przyleciał do mnie już po pospawaniu tego, przyleciał do mnie i mówi: Grzesiek, a jak tutaj mierzą e, spoiny? Ja mówię, no jak? No bo e, jakaś mi się wydaje za duża ta spoina. No i wytłumaczyłem mu i, se, i, się, i się po prostu <laughs> zaczęliśmy śmiać z tego, no nic się nie stało, większa będzie mocniejsza, no niekoniecznie, bo materiał jest przegrzany, e, nie chcę, żeby tutaj, wiesz, wiecie, kogoś wprowadzać w błąd, więc jak materiał jest, e, też za dużą się spoinę zrobi, materiał jest przegrzany, traci swoje właściwości e, i, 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 i dlatego tak i tak jest zaprojektowane to, żeby po prostu nie robić. Jak tam raz się zdarzy coś tam, e, nic się tam takiego nie stanie. Akurat te żeberko szło na jakąś platformę, która szła pod wodę, na jakąś przepompownię, więc nie trzeba było, było tych żeberek mnóstwo, mnóstwo obciążenia tego i te jedne żeberko naprawdę nic nie zmieniło, więc było wszystko, wszystko fajnie. Słuchajcie, już trochę Wam tutaj wytłumaczyłem na samym wstępie. Mamy właśnie na dzień dzisiejszy, mamy dwa spoinomierze. Taki spoinomierz widziałem u nas na Allegro, Fajny, mm, można kupić za, nie wiem, pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych. Słuchajcie, i to może do końca życia będziecie mieli, więc to nie jest żaden duży wydatek. Warto mieć. E, początkujący spawacze często nie wiedzą na oko, jaka, jaka jest wielkość spoiny. E, wiadomo, ktoś już bardzo doświadczony e, już, już widzi na oko mniej więcej. Ja, ja też na dzień dzisiejszy mogę Wam powiedzieć mniej więcej, czy ktoś zrobił czwórkę, piątkę, czy tam dziesiątkę, e, ale nie, nie do końca zawsze tam, zawsze można się pomylić troszkę, więc warto mieć, nawet starzy spawacze takie rzeczy mają. Ja przyznaję się szczerze, od lat nie używam, teraz sobie kupiłem, e, po to, żeby też dla Was filmiki z-, zrobić z tym. E, w Holandii bardzo dużo właśnie spawaczy używa blaszek, to jest wygodne, przykłada się i mierzy. E, niestety nie jest tak, nie jest tak, blaszka nie jest tak precyzyjna, wiadomo jak to, bo tu e, zrobicie ósemkę albo dziewiątkę Wam pokażę, a nie na przykład dziewięć i pół, tu już Wam pokażę mniej więcej. E, więc mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. Przygotowałem, przygotowałem tutaj e, parę próbek sobie, tak już wiadomo, żeby nie robić tego na miejscu. E, teraz, bo by było ciężko to mierzyć, e, ta próbka by była gorąca, więc nie mógłbym Wam w stu procentach pokazać, jak to wygląda. E, przygotowałem takie, o, tutaj zrobiłem, e, no, taką, taką ala trójeczkę trzy i pół, e, i tutaj mamy między sześć a siedem. Zaraz zobaczymy, czy dobrze trafiłem. To jest w pozycji nabocznej, czyli e, pozycja e, P B, tak? I następną próbkę przygotowałem też e, takiego pionika. Szału nie ma może, ktoś by powiedział, piętnaście lat chłop spawa i taka kiepska próbka. No taka wyszła, słuchajcie, no nie zawsze się robi idealnie. E, no i ostatnia e, okapowa w okapie, to nie jest, nie jest e, w nabocznej pozycji, czyli to była taka pozycja, w tej pozycji sobie przejechałem. Akurat tutaj sobie jechałem pulsikiem. No przepięknie też nie jest, ale, ale jak to mówią, było gorzej i kleskali. Ja się nie wstydzę, jak coś troszeczkę gorzej wychodzi. Hmm, uważam, że do, ładnie spawam hmm, i, i, i naprawdę pokazałem to wiele razy. Tutaj, jeżeli ktoś e, będzie tutaj, e, nie będzie się komuś podobać, śmiało piszcie, nie musi Wam się podobać. Chciałbym się po prostu z tą osobą spotkać kiedyś, zobaczyć, czy naprawdę tak dobrze spawa, jak mówi. E, słuchajcie, to nie o to chodzi, to nie chodzi o to, żeby się tu przedrzeźniać, kto spawa lepiej, kto spawa gorzej. To jest po prostu e, kanał, na którym staram się Wam przekazać w, naprawdę dobrą wiedzę. No i słuchajcie, no i słuchajcie, no to zaczynajmy więc. E, zaczynajmy, bo postaram się to jakoś tak ładnie obrócić. Mam tutaj taki, mam tutaj, <laughs> o zobaczcie, jakie ładne szafki mamy. <laughs> To jest taka nasza kanciapka. E, I słuchajcie, zaraz, zaraz tutaj położę próbeczkę i, i zaraz będziemy zaczynać. No to do zobaczenia za chwilkę. Pyk.
No już jestem z powrotem, musiałem, musiałem tam, nie wiem czy zobaczycie to na filmiku, ale musiałem po prostu przełączyć kamerę, a w trakcie nagrywania nie da się tego zrobić. Więc y, mamy, na początek bierzemy, bierzemy sobie właśnie tą, tą próbeczkę, słuchajcie. Najlepiej będzie Wam pokazać, jak to zmierzyć. Słuchajcie, ja myślę, że najlepiej by było o, w takiej, a nie innej pozycji. Słuchajcie, o, widzicie? Elegancko, widać spoinę. No i zaczynajmy. No nie wiem, ja tutaj co Wam powiedziałem? Mówiłem Wam, że to jest jakieś trzy, trzy i pół. Tutaj nie mamy, nie mamy na tej, na tej blaszce, co Wam pokazywałem. Nie mamy, nie mamy ten, tu jest piąteczka. Słuchajcie, czwóreczka, czwór, o jest. Mamy tak. Mamy czwóreczkę. Pokazuję Wam. Widzicie? Czwóreczka. Przykładamy w ten sposób. Dwie krawędzie muszą dochodzić. Jedna dochodzi, druga. O, widzicie? Pomyliłem się. Jednak nie jest, nie, nie, nie powiedziałem, ile powinno być. Jest jakieś, nie dolega do końca. Widzicie, tu górna, górna część, bo żeby prawidłowo zmierzyć, powinna do, dolegać dolna część i górna, więc najlepiej przyłożyć najpierw na dole, dosunąć i powinna się oparć na górze i na dole. No w sumie oparła się, oparła się, więc jest czwórka. Pomyliłem się, myślałem, że to jest trzy, trzy i pół, a jednak jest czwóreczka. Widzicie? Jest czwóreczka, no. Nie jest taka symetryczna, jak powinna być. Troszeczkę leży na dole, ale, ale tak jak widzicie. O, tutaj z bliska Wam pokażę. Dużo ładniej widać. Widzicie? Czwóreczka jest jak ulał. A teraz popatrzymy dalej. Popatrzymy dalej na, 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 na tą, na tą dalszą, dalszą spoinę. Yy, obrócimy ją trochę. O, słuchajcie, no to tutaj się pomyliłem. Jak tutaj tak zaniżyłem, no to powiem Wam, że tam będzie więcej. Myślę, że będzie koło ósemki. I próbujemy jeszcze raz ósemeczką. Ósemeczkę mamy. Przykładamy. Przykładamy. Widzicie? Na dole przykładamy. Może Wam bliżej to pokażę. O, przykładamy. Dosuwamy. No i to wcześniej mówiłem dobrze, bo nie dolega, widzicie. Tu na dole, na dole całkowicie jeszcze nie dolega. Dolega górą, dolega. Tak samo dołem dolega, ale do spoiny nie całkiem. Brakuje tam, czyli to będzie jakieś siedem i pół. Sprawdzamy. Mamy tu siódemeczkę. Obracamy. Obracamy na siódemeczkę. Dociskamy i słuchajcie, dociskamy siódemeczkę. No i mamy, mamy. No to jednak siódemeczka, nie siedem i pół. Widzicie? Jednak, jednak się ten... Trochę się źle mierzy. Widzicie, też nie można całkowicie perfekcyjnie zmierzyć, ponieważ, ponieważ tu powinno być dziewięćdziesiąt stopni. Ja i tak przy, przy spawaniu tej próbki wziąłem ją troszeczkę, rozchyliłem, że jak będę spawał, to ona mi się, ona mi się troszeczkę zwęży. Myślałem, że zostanie mi dziewięćdziesiąt stopni. Nie ma dziewięćdziesięciu stopni, więc dlatego niezbyt precyzyjny pomiar jest. To jest cienka blacha, tak jak Wam tutaj pokazywałem. Chyba szóstka to jest. Tak jest. Szóstka blacha, widzicie? Więc szóstka blacha y, bardzo się wygina. Najważniejsze jest właśnie, żeby, żeby jak będziecie już spawać coś grubszego, żeby dobrze to zmierzyć. To jest tylko takie mniej więcej, żeby wam pokazać. Wiadomo, będziecie mieli konstrukcje, grube rzeczy, które to będzie sztywne, to wam się nic nie ucieknie. Więc tutaj jeszcze raz sprawdzimy. Siódemeczka jest tutaj. Dojeżdżamy siódemeczką. No, wiecie co, postaram wam się to jeszcze przysunąć. O, przysuniemy tu bliżej. A tutaj? A tutaj już jest mniej. Jak to, jak to się stało? O, nie widzicie tutaj. O. Widzicie, widzicie tu? Tu jest mniej już niż siódemka. Oj, troszeczkę się nam... O! Teraz dobrze widać. Mniej niż siódemka, czyli nawet tam wyszła szósteczka. Szósteczka. O! Nie zrobiłem idealnej tej spoiny, ale no, tak jak powiedziałem, ja na oko widziałem, że to jest siódemka. Ta blacha jest, ta górna blacha jest troszeczkę przechylona, tak jak mówię. Nie jest to, no, tak jak wam pokażę teraz. Jeżeli ktoś to dostrzeże, nie jest to naprawdę dziewięćdziesiąt stopni, tylko odchylone jest minimalnie. Nie mam tutaj kątownika. A czekajcie, a czekajcie, a może mam, a może mam kątownik? Zaraz szybko zobaczymy. No. Nie, niestety nie mam kątownika. A nic, nic, to nie jest nieważne. Słuchajcie, dobrze, zrobiliśmy taki pomiar. Jeden. Jeszcze, jeszcze wam pokażę właśnie na przykładzie tej drugiej próbki, e, którą zrobiłem. Mamy tutaj pionika. Słuchajcie, pionik e, zrobiony. Położymy go, położymy go na bok. Łatwiej, żeby nam się mierzyło. Wiadomo, jak będziecie na konstrukcji, to nie uda wam się, ale położymy go. Pionika. I teraz słuchajcie. No, zgadnijcie, zanim zacznę mierzyć, co tu może być. Co tu moglibyśmy sprawdzić? No bardzo dużo, bardzo przypomina tamtą spoinę. Myślę, że myślę, że jest między sześć a siedem. Mm, dosyć, dosyć szeroka, szeroka jest yy, spoina. Przykładamy. O, trafiłem, trafiłem. Szóstka. O, wy nie widzicie? O, trochę się to światło odbija. O, mam takie nieciekawe tutaj miejsce. No, pracuję nad, nad, nad lepszym studiem, nad, nad lepszą, lepszą jakością filmików. O! Ale jeżeli, jeżeli, o, przyjrzycie się, patrzcie, o, teraz ładnie się wyrównało. Widzicie? Idealnie przy, przylega górą, dołem, szóstka, pachwina szósteczka, tak? Eee, dalej co robimy? A, to spróbujemy jeszcze tą, tą w okapie, co robiłem. Tą też możemy sprawdzić. Eee, troszkę, troszkę nam to ucieka. O, oj, teraz wygląda jak brzydko, co? No, robiłem, robiłem na cofkę spawałem, więc ta, ta, ta druga, e, druga laga taka jest właśnie szarpana. No nie popisałem się, przyznaję się szczerze, że się nie popisałem. <laughs> Ale dobra. E, patrzymy, co tutaj my mamy. Co to mamy. E, myślę, że tutaj też jest jakieś siedem osiem. Przyłożymy najpierw siódemeczkę. Przyłożymy najpierw siódemeczkę. No jest za dużo, nawet nie ma, nie ma e, siódemki. Sześć? Sześć nie, też ani sześć, ani siedem, tak?
No ale mówię, uciekła blacha, no myślę, że to takie sześć, sześć i pół. E, dobra, nieważne, nieważne, nie będziemy się kłócić o, o tam, o tam, czy to jest szóstka, czy siódemka. E, takich rzeczy raczej nie spotykam e, na filmach, żeby po prostu ktoś się rzucał, że było, jak miała być zrobiona szóstka, żeby było sześć i pół. Słuchajcie, teraz wam pokażę te drugie cacko. Tak? Mm, o, wy, wyostrzymy, jest, a jakoś wy, widzicie? On tak wygląda. Tutaj mamy takie kółeczko, pyk, poluźniamy do regulacji, tak? Do regulacji, widzicie? No i podobna zasada. Ta część wraz z tą częścią muszą dolegać. Tak jak, tak jak mieliśmy w przypadku blaszek, wracając do blaszek, tak? Musiała ta część i ta część na przykład przy siódemce dolegać, żeby nam pokazać ten wymiar. To to działa na tej samej, na podobnej zasadzie. Po prostu tylko ten, ten szpic odmierza nam, e, odmierza nam wymiar. I słuchajcie, mierzyliśmy wcześniej, zaraz zobaczymy, co on tutaj nam pokaże. Mierzyliśmy tego, wyszło nam, że to jest czwóreczka. Słuchajcie, mamy, e, mierzy nam, trzymamy, bierzemy sobie, dokręcamy, dokręcamy to, dokręcamy tą śrubeczkę. O, jeszcze poluźnię, bo o, nie doszło. Dokręcamy śrubeczkę i sprawdzamy wymiar, tak? Sprawdzamy wymiar. Raz, słuchajcie, tutaj gdzie mamy zero. O, gdzie mamy zero, patrzymy, raz, dwa, trzy. Trójeczka, czyli miałem rację. Czyli miałem rację. Tamten, jednak tamta blaszka niezbyt precyzyjna jest. E, czyli e, oko spawacza z, z wieloletnim spawaczem jest lepsze niż do mierzenia. Jednak tak jak mówiłem, trójeczka, a nie czwóreczka. Ale to jest taka granica zawsze, którą, którą e, tolerancji, tak? Zobaczymy teraz dalej, zobaczymy teraz dalej. Robimy tą samą opcję, e, odkręcamy sobie, żeby można sobie ruszać. Przykładamy, tak samo przykładamy, dociskamy z góry, nie wiem, czy ktoś widzi, ale dobra. Dociskamy tak mocno, żeby szpikulec oparł nam się na spoinie. Dokręcamy i znowu sprawdzamy. I znowu sprawdzamy. Tu mamy zero i no szósteczka. Widzicie? Prawie szósteczka, nie cała szósteczka. Można tu precyzyjnie policzyć pięć i, i tam ileś dziesiątych, ale to nam nie jest potrzebne. Tak? Niecałe sześć po prostu e, grubość spoiny. Jeszcze tak samo to się nie różni. Tak samo się sprawdza, sprawdza się e, piony. E, tutaj jak ktoś zrobi ładną łuseczkę, nic nie wpadnie, ale słuchajcie, o widzicie? Taki jest problem z tym, że nie da się zmierzyć zawsze tym typem spoinomierza, ponieważ on jest bardzo szeroki, dlatego blaszką, jak mierzyliśmy, Można bardziej e, właśnie, nie potrzeba tyle przestrzeni na przykład na dole i na górze, żeby oprzeć spoinomierz. Tutaj niestety widzicie, no nie zmierzę Wam teraz, e, nie zmierzę nam, Wam tego, mm, no przykro mi, przykro mi, ale tutaj tak jak Wam pokazałem, bez problemu, widzicie, minimalna powierzchnia jest przyjęta i bez problemu możemy zmierzyć. Więc słuchajcie, mam nadzieję, że coś ten filmik do czegoś Wam się przydał. Sami zdecydujcie, czy wolicie taki spoinomierz, czy wolicie coś takiego, a może jeszcze jakiś inny, bo jest tego mnóstwo na rynku. I, i tak naprawdę to do Was, to do Was, e, to do Was wszystkich, e, od Was wszystkich zależy, co będziecie używać, co będzie dla Was wygodniejsze. O, zrobimy tak, o, słuchajcie, o. <laughs> Co będzie, co będzie dla Was bardziej, bardziej takie poręczne. No tak jak zauważyliście, ten spoinomierz jest naprawdę fajny, nieciężki, mały, można do kluczy doczepić, ale jednak nie jest taki precyzyjny jak ten. Ten ma minus taki, że musi być odpowiednia powierzchnia, znaczy przepraszam, ten, ten potrzebuje odpowiedniej powierzchni, żeby móc zmierzyć. Tymi blaszkami można praktycznie wszystko, nawet, nawet jeżeli jest niewiele krawędzi, można, można w miarę to dobrze zmierzyć. E, tak jak mówię, nie ma takiej tolerancji na każdych robotach, że ktoś będzie Wam przychodził, mierzył każdą spoinę, czy jest sześć i pół, czy sześć przecinek trzy. E, chociaż zdarzyło nam się kiedyś, mieliśmy taki kontrakt, że e, przyjechali do nas, przyjechali do nas e, z, skąd to oni przyjechali? Słuchajcie, przyjechali do nas e, z Niemiec, no i nie mieli, po, po prostu chcieli uciąć nam godziny, chcieli, żebyśmy jak najbardziej byli w plecy, żeby firma po prostu płaciła odsetki za niedotrzymanie terminu i sprawdzali naprawdę co do chyba do dwóch, do dwóch dziesiątych, do dwóch dziesiątych, jeżeli spoiny były za małe o dwie dziesiąte, to trzeba było napawywać. Jeżeli były większe, to nie trzeba było, ale za małe o dwie dziesiąte już trzeba było napawywać. Wszystko wtedy, pamiętam, był problem, bo wszyscy myśleli, że jest A cztery, a to było Z pięć przecinek trzy miało być, bo A cztery to jest Z pięć przecinek trzy, jeżeli dobrze pamiętam. Jeżeli było pięć przecinek jeden, już kazali wszystko napawywać. Pamiętam, chłopaki napawywali bardzo, bardzo dużo, całe, całe dźwigary napawywali, żeby po prostu wymiar się zgadzał. To była, to była masakra we wszystkich pozycjach. Chłopaki się namęczyli, bo sufitów było też sporo. No ale człowiek się uczy na błędach. Później już wiedzieliśmy, żeby zrobić lepiej taką A pięć, gdzie, gdzie ten wymiar Z, te pięć trzy na pewno będzie, było pięć osiem, pięć dziewięć, więc na pewno to było. I niż zrobić za mało i później napawywać i kombinować, szlifować. Więc e, Musicie wiedzieć, dla kogo co robicie, kto ma jakie wymagania, ale dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt pięć procent firm wymaga tylko mniej więcej. Musicie zapamiętać, jakiej grubości na przykład można zrobić na jeden ścieg jaką spoinę. Więc będę to w następnym filmiku też Wam przedstawiał na, na, na jeden ścieg, na trzy ściegi, na, na, na pięć ściegów, jakie, jakie spoiny się robi, żeby nie było, że ktoś tam A dwanaście zrobi na raz, no bo często po prostu w wielu firmach, w których ja byłem, lecisz od razu, nawet nie dają ci drugiej szansy, wylatujesz, jak po prostu ktoś zrobi choinkę. I, i tak to właśnie wygląda. Więc yy, mam nadzieję, że spodobał Wam się, że do czegoś Wam się przyda. Dla wszystkich nowych zapraszam do subskrybowania. Oczywiście wspierajcie mój kanał, bo e, dzięki temu będę mógł sobie zakupić takie rzeczy, jak tutaj mamy, e, spoinomierze, czy jakieś w przyszłości inne, inne e, narzędzia, czy jakieś e, maszyny, które, które będę wykorzystywał w tych filmikach. Na dzień dzisiejszy nie wydałem za wiele, mam, mam dopiero paru tam z wspierających, to jest dopiero początek, ale wiem, że będzie Was coraz więcej. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają ten kanał, co mnie oglądają, e, bo, bo wcale to nie są takie wielkie pieniądze. Każdego tam stać, żeby wesprzeć troszeczkę kanał, pomóc rozbudować to wszystko. W przyszłości będę też już miał swój warsztacik, na którym będę mógł prezentować, w jaki sposób spawać. Już będzie to po prostu bardziej praktycznie. Zaczynam powoli i żeby więcej pokazywać niż mówić, chociaż uwielbiam mówić, jak już zauważyliście, dlatego zrobiłem ten kanał. Jeszcze raz tutaj wracając do, do filmiku, słuchajcie, jeszcze raz tutaj patrzcie sobie i zastanówcie się, czy taki, czy siaki. Jeżeli chcielibyście jakiś inny, nie wiecie jaki, wyślijcie może zdjęcie, wesprzyjcie mój kanał i wtedy możecie śmiało do mnie na Messengerze wysłać zdjęcie z zapytaniem, który spoinomierz jest lepszy, który warto kupić. Pozdrawiam wszystkich, czekam na Wasze komentarze. Do zobaczenia, cześć.